Witam Cię, drogi widzu. Dzisiaj mam dla Was recenzję niedrogiej kamery internetowej, jaką jest Xiaomi Imilab Webcam tysiąc osiemdziesiąt p. Tutaj od razu dam takie sprostowanie. Na większości aukcji produkt widnieje pod nazwą Xiaomi. Niestety nie jest to Xiaomi, jest to dokładnie Imilab C M S X J dwadzieścia dwa A. Nie będę tutaj wymieniał pełnej specyfikacji tej kamery. Skupię się głównie na, na jej podstawowych funkcjach, jak ona sobie radzi, jak działa, jak wyświetla obraz. Sprawdzimy też jej mikrofon, czy jest ona warta swojej ceny, czy odbiega jakością od innych produktów. Porównam ją z moją starą kamerą. To jest konkretnie leciwy już model Logitecha C dziewięćset dwadzieścia. Cena takiego Logitecha w porównywarce cen to jest jakieś od trzystu pięćdziesięciu do sześciuset złotych. Natomiast król naszego odcinka, ten oto tutaj wynalazek, w porównywarce to są ceny od sześćdziesięciu do dwustu siedemdziesięciu złotych. Ja swój egzemplarz zamówiłem na X-Komie, dałem o-, około za niego stówkę. Czy jest w tym jakiś haczyk? Czy kamery nagrywają tak samo? Po obejrzeniu tego filmu ocenicie sami. Co do jakości tego sprzętu nie mam jakichś większych zastrzeżeń. Plastik jest ok, chociaż mógłby być jakoś delikatnie polakierowany. Zobaczcie sobie, nie wiem, czy to widać na kamerze. Jest taki lekko matowy, natomiast Logitech się świeci, jest taki ładniejszy, lepiej wykonany, no ale inna cena. W kamerce nic nie trzeszczy, nic nie stuka, nic nie puka, wszystko działa, kabel jest dość mocno umiejscowiony, nie powinien się zerwać. No wygląd, mówię, jest trochę przedpotopowy taki, ale tu nie o wygląd chodzi. Ta kamera ma być umieszczona na monitorze bądź na statywie, więc jej wygląd nie ma tutaj większego znaczenia. W zestawie miałem jeszcze jakąś taką dziwną zaślepkę, podejrzewam, że była to zaślepka na obiektyw. Nie szło jej zamontować, nie wiem, czy to kwestia mojego egzemplarza, no ale nie jest ona niezbędna do użytkowania takiej, takiej kamery. Czy ta kamera nadaje się do streamowania? Bo dla większości będzie to najważniejsze pytanie. Dla początkującego streamera jak najbardziej ta kamera nadaje się do streamowania na YouTubie bądź na innych portalach, nie wiem, Twitchu. Trzeba ją odpowiednio skonfigurować, bo na domyślnych ustawieniach tu troszeczkę gubi kolory.
Więc trzeba będzie sobie z tym pogrzebać. Do zdalnego nauczania nada się idealnie, bez żadnego ustawiania, bez kombinacji. Jest to produkt plug and play. Podłączamy i mamy wszystko, co nam trzeba. To by było tyle na wstępie. Przejdźmy teraz do samych testów Imilaba. Jak to wszystko działa, jaka jest jakość obrazu. Wszystko pokażę Wam tutaj na, na komputerze. No i jesteśmy już bezpośrednio na testach kamery. To, co najbardziej lubię. No, testujemy pierwsze Imilaba na standardowych ustawieniach, na jego mikrofonie. Możecie teraz zobaczyć, jak mnie słychać, czy wszystko jest ok. Zobaczcie, obraz jest no, w miarę płynny. Tu są ciężkie warunki oświetleniowe, mam tylko dwie żarówki w całym pomieszczeniu. I oświetlają mnie dwa monitory, jeden dwadzieścia siedem cali, drugi dziewiętnaście, więc to jest jedyne oświetlenie. Taką tutaj mam coś do, rzuca-, do zarzucenia tej kamerce. Mianowicie jest to lekko okrągły obiektyw, tak zwany, nie wiem, rybie oko. Zobaczcie na drzwi, one są lekko jakby takie wygięte. Teraz zobaczcie, mamy taką sobie listwę. No, zrobię tak. Zobaczcie, że ona się wygnie. Ja jej nie wyginam siłowo. Widzicie na obrazie? To samo dzieje się na górze. I to samo dzieje się po bokach. Widzicie? Tak zwany jest pałąk. Także to taki, taki szczegół jest, już nie będę się czepiał, bo za tą cenę to ona spełnia oczekiwania. Teraz sobie przejdziemy do Logitecha na, standard, na standardowych ustawieniach i na jego mikrofonie. No i tutaj mamy Logitecha na standardowych ustawieniach. Zobaczcie, Logitech ma e, autofokus. Widzicie, rozmazuje się z tyłu. Nie wiem, czy zadziała. O, akurat teraz nie działa. Zobaczcie. Tutaj nie ma takiego problemu. Jest równo. Dźwięk też myślę, że jest ok. Może nie jest szałowy, wiadomo, nie jest to mikrofon zewnętrzny, jest to wbudowany mikrofon w kamerę. No ale nie będę tutaj tak się aż przypatrywał Logitechowi, bo chodzi nam o Imilaba. Teraz sobie poprzestawiamy troszeczkę konfigurację, żeby uzyskać lepsze ustawienia tych, tego Imilaba. No więc mamy Imilaba, nazwałem sobie go Chińczyk w O B S-ie. Przejdziemy bezpośrednio tutaj do konfiguracji. Najlepiej sobie ręcznie wybrać rozdzielczość typ F, tryb F P S na własny. Ustawiamy Full H D, trzydzieści klatek, reszta zostaje tak jak jest. Konfiguracja wideo. Teraz sobie zobaczycie, że uzyskamy lepszy efekt. Wyłączymy sobie automatyczne naświetlenie.
A my sobie może tutaj na, na czwóreczkę, na minus cztery. Ta funkcja nie działa przy odznaczonej tej opcji, więc zostawimy ją. Teraz równowagę bieli sobie sami ustawimy ręcznie. No, myślę, że tak będzie ok. Wzmocnienie, czyli możemy zjaśnić, ale uważam, że jest ok. Nie będziemy się tym bawić. Przeciwoświetlenie też nie działa na wyłączonej tamtej opcji. Ostrość. Tutaj nie wiem, po co jest ostrość. Pokażę Wam na zasadzie tego grzejnika tam z tyłu. Zobaczcie. Widzicie? Tak jak po prostu by nasze kontury były ostrzejsze, czyli nie jest to żaden, e, żadna ostrość typu autofokus, tylko taki bajer, wyostrzanie obrazu. Sobie ustawimy na zero, bo wygląda to lepiej, zdecydowanie. No i teraz możecie zobaczyć, że wygląda wszystko ok. Obraz jest płynny, możemy uzyskać płynniejszy obraz. Zobaczcie sobie. Damy na minus pięć. Pobawimy się wzmocnieniem. Tylko że już efekt nie jest taki sam, ale zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Jest dużo y, obraz szybszy. Także widzicie, jest płynnie. Sobie tak zostawimy. Teraz zrobimy to samo z Logitechem, ale tak bardzo na szybkiego, bo Logitech nas zbytnio tutaj nie interesuje. No, już operujemy tutaj Logitechem. Sobie szybciutko pokonfigurujemy. Tutaj jest jeszcze funkcja Right Sound w Logitechu. Tamta kamera nie posiada takiej funkcji. To jest taka bramka szumów. Lepiej nas słychać teraz. Słychać wszystkie dźwięki z otoczenia. Zobaczcie sobie. A teraz tak jakby wytłumi troszeczkę. Zostawiamy zaznaczone na szybkiego. Myślę, że ustawienia są już ok. Zobaczcie, też wszystko działa płynnie. Porównamy sobie teraz już ustawione te dwie kamerki obok siebie i jak to wygląda. No jesteśmy tutaj na dwóch kamerkach. Po jednej stronie Imilab, po drugiej Logitech. Możecie sobie teraz porównać, zobaczyć. Chodzą obie identycznie. Teraz jestem na swoim mikrofonie, żeby tam się nie gubiło. No ale uważam, że nie jest najgorsza ta kamera. Teraz sobie jeszcze zrobimy taki króciutki test, jak ona wygląda na streamie, na przykład podczas grania. No i sobie przetestujemy tutaj podczas gierki. Troszeczkę jest jasno, wyjaśniło mnie, ale to był jasny ekran w grze. Wszystko można sobie ustawić tak jakby na swoje potrzeby.
No, jakąkolwiek rundę tak na szybkiego. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, że nie sprawia tutaj problemów dźwięk tej gry. Krótki taki test. Myślę, że wystarczy tego testowania. Przejdziemy sobie teraz do podsumowania całej kamerki. Czy warto, czy nie warto. Myślę, że warto. No, zaczynamy z tym podsumowaniem.
W tym zakresie cenowym jak najbardziej polecam. Nie mam tej kamerce nic do zarzucenia. Za sześćdziesiąt złotych dostajemy dokładnie to, czego nam potrzeba. Nie testowałem osobiście innych egzemplarzy z Allegro bądź AliExpress, ale przejrzałem sobie recenzje innych tak zwanych no-name'ów i droższych kamer siedemset dwadzieścia p i według mnie ten model jest najmniej problemowy. Jako tako radzi sobie z, w różnych warunkach oświetleniowych, obraz jest płynny. Dla amatorów kamera jak najbardziej na plus. Dla użytkowników bardziej wymagających polecam dorzucić te kilka stówek i kupić coś pokroju C dziewięćset dwadzieścia. To na tym odcinku wszystko. Zostawcie suba, jeśli Wam się podobał odcinek, łapeczkę w górę, ja będę wdzięczny. Trzymajcie się.